Po prostu no, kłamać, kłamać i jeszcze raz kłamać.
Naszym gościem jest dziś Elżbieta Witek, marszałek Sejmu. Witam panią, pani marszałek. To, co wydarzyło się w przypadku ostatniej reasumpcji głosowania, wydaje się wręcz niewiarygodne. Postąpiła pani niezgodnie z prawem.
To, co wydarzyło się na ostatnim posiedzeniu Sejmu, było zwykłą demokratyczną procedurą.
Jakie są granice politycznej bezczelności?
Nie popełniłam żadnego błędu. Dotrzymałam wszelkich ustaleń zawartych w regulaminie.
To, o czym pani powiedziała, wydaje się, że już nie wymaga żadnego komentarza.
Dzisiaj na każdym kroku jest krzyk, awantura, kompletnie nieuprawniona, ponieważ nie stało się nic, co byłoby sprzeczne z regulaminem Sejmu.
Pani marszałek, a jak rozmawiać z przeciwnikiem, który nie przyjmuje żadnych argumentów, który nawet neguje wszystkie uzgodnienia, uregulowania prawne, opinie i ekspertyzy, o które sam wystąpił?
Myślę, że tutaj nie, a właściwie jestem przekonana, że tutaj nie chodzi o mnie.
No, ale tego już lepiej nie komentować, bo takie sytuacje w polskim Sejmie nigdy nie powinny mieć miejsca.
Oczywiście, że tak, przekroczyłam uprawnienia. Nie powinno nas już być na tym Sejmie. To było złamanie regulaminu.